To jest duża zmiana, ale bardzo pozytywna dla mojej głowy przede wszystkim. To jest właśnie ten case, że ja w Polsce w pewnym momencie już zaczęłam się nawet tak oglądać gdzieś, wiesz, za siebie. Miałam dużo takich sytuacji, które gdzieś tam sprawiły, że troszkę zaczęłam się obawiać, troszkę zamykać w domu, żeby nie wchodzić w jakieś, broń Boże, niekomfortowe sytuacje. One się bardzo rzadko zdarzają,
Ale gdzieś tam były.
ale ten lęk, on był cały czas we mnie i myślę, że ta przeprowadzka do Londynu, ona sprawiła, że ja powoli zaczynam się znowu otwierać na ludzi, zaczynam korzystać z życia w taki sposób, że w Polsce na przykład nigdy w życiu nie poszłabym w tym momencie na jakieś zajęcia grupowe, taneczne, wiesz, tam jest dużo nastolatek, ludzi, nawet jeśli wszyscy by mnie mieli gdzieś, ja gdzieś z tyłu głowy bym miała, o, jak ktoś na mnie patrzy i mnie ocenia, a w Londynie mogę to zrobić, także no zupełnie inne życie tam jest i fajnie, że mogę właśnie trochę jak taka Hannah Montana dzielić sobie, że tam jestem anonimowa, a tutaj jestem Julką Żugaj.
Okej.